O cholera. Cholera. No to spróbujmy tego. O kurde. Widział mnie. Ach, i znowu jesteśmy w Dark and Darker. Kolejne alfa testy. Zobaczymy, co przyniosą. Pierwsze drzwi otwarte. Dodajmy sobie otuchy. Tam nie chcę się wybierać chyba. Nie, nie. O, kojarzę to miejsce. Tu się chyba respią portale. To by byłoby miło. I tam za drzwiami jest oczywiście duży szkielet, więc... Pokażę pochodnie, zrobię sobie miejsce i będę tu czekał, aż te cholerne portale się otworzą i po prostu wyjdę, bo wydaje mi się, że faktycznie no to był duży problem jakby w poprzedniej odsłonie alfa testów, że nie było wiadomo gdzie. Okej, no nic z tego nie wyszło. Portal się nie zrespił, strefa mnie dopadła, no i nadal nie wiem, którędy się wychodzi. No to jest problem, to jest naprawdę problem. Ach, kij. O kurde. Łucznicy, nienawidzę łuczników. Gramy w ogóle kapłanem, czyli klasą, którą no nie grałem poprzednio. Poprzednio grałem wojownikiem i powiem szczerze, u niego... O cholera, strefa. U niego fajne jest to, że jest w stanie się leczyć i właśnie coś takiego nas mocno nie boli. Jesteśmy w stanie przejść przez strefę i później się ładnie z tych obrażeń, które dostaniemy, wyleczyć. Gdzie wojownik nie zawsze ma takie szczęście. Wow! O kurde. Jest portal. Czy ja zdążę?
Czy to typ, czy to... O ja pierdzielę. Dobra, lecimy na niewidzialnego. Okej. Aha. To nie działa, tak? No dobra. Myślałem, że niewidzialny będę przez... nawet chodząc, nie? O cholera, słyszę typa. Zbafujmy się. Dobra. Zabity! Szybciej, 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 szybciej. Wow. O kurde. O kurde. Czekajcie, mam plan, mam plan. Nie, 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 nie. Nie chcę żadnego ogniska. Kurde. Co tu się dzieje? No, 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 no. Dziękuję, do widzenia. Mamy to. Teraz wystarczy gościa zlutować. I spadamy. Jeszcze tego. I znowu spotykamy się w tawernie. W Dark and Darker. I tak jak wspomniałem podczas tej pierwszej wyprawy, z której udało mi się coś ciekawego faktycznie wynieść, duży problem nadal polega na tym, że nie wiem, jak wyjść po prostu z tej gry. Nie wiadomo, gdzie te portale się respią. One się respią w takich totalnie losowych miejscach, no i nieraz naprawdę kluczymy w kółko i kompletnie nie wiadomo, o co chodzi, gdzie się zmierza i tak dalej, i tak dalej. Nie zmienia to jednak faktu, że gra nadal ma niesamowity klimat. Wciąż są to alfa testy, więc no, produkcja na pewno będzie się jeszcze rozwijała w 2023 roku. Przypuszczam, że w tym właśnie przyszłym roku nadal nie będzie miała premiery, że te alfa, beta testy potrwają jeszcze kilka lat co najmniej. Szczególnie, że niedoróbek różnego rodzaju, czy takich rzeczy, które są jakby zbyt proste, za mało jakby dopracowane, wydaje mi się, jest sporo. Ale to nadal, jak wspomniałem, nie zmienia faktu, że gra ma ogromny potencjał. Najciekawszy jest klimat, przede wszystkim klimat jest mega ciekawy. To, że wchodzisz do tego cholernego dungeonu z niczym praktycznie, nie masz złota, nie masz nic i musisz cokolwiek wynieść. To jest taki totalny survival połączony z Battle Royalem, ale właśnie w świecie fantasy. Coś jakby rozwiązania, które były zazwyczaj stosowane przy science fiction, przy takich typowych survivalach, trafiły teraz do świata fantasy i to mega fajnie moim skromnym zdaniem się łączy. Co więcej, Nadal istnieje możliwość grania w party, oczywiście w sensie istnieje możliwość. Nadal głównie się gra w party ze względu na fakt, że granie solo jest uciążliwe bardzo mocno. W zasadzie wygranie pojedynku 1 na 2, znaczy w sensie jeżeli macie dobry sprzęt i ogarniacie, ok. No ale problem polega na tym, że na początku jak zaczynacie grę, nie macie dobrego sprzętu i nie ogarniacie, więc wyniesienie czegokolwiek, gdzie macie wokół siebie same praktycznie drużyny, solo graczy jest bardzo mało, no jest to dosyć upierdliwe. Na razie matchmaking do gier solo nie został stworzony, nie został dodany, przynajmniej z tego co mi wiadomo, więc no trudno powiedzieć, jak tutaj będzie sytuacja wyglądała z czasem, czy powstanie jakieś osobne lobby dla graczy solo, czy będzie matchmaking dla właśnie dobierania party i tak dalej, i tak dalej. Kolejna sprawa, i miałem z tym bardzo duży problem. Wypróbowałem kilka różnych klas i powiem szczerze, wydaje mi się, że balans troszeczkę, jeżeli chodzi o klasy, balans troszeczkę zasysa. Jeżeli gracie w teamie, no to okej, każdy ma jakieś tam swoje zadanie w drużynie do wykonania, ale jeżeli gracie solo, no to ten balans się strasznie sypie moim zdaniem. Ale mnie osobiście najbardziej bolało to, że grając kapłanem wyniosłem kilka razy rzeczy. Miałem naprawdę sporo złota, miałem tam bodajże około 200 sztuk złota, więc to jest mega dużo i problem polegał na tym, że ja nic tak naprawdę za to cholerne złoto nie byłem w stanie sobie kupić. Dziwna sytuacja, szczególnie w sensie nic takiego rozwojowego, co faktycznie dało mi jakiś upgrade, bo jak grałem wojownikiem, faktycznie coś takiego dało się znaleźć. A tymczasem w przypadku kapłana nic. Czy ja słyszę? What the fuck? O kurde! Co tu się dzieje? Bigo, bigo, bigo! Dobrze! Ach, szkielety to normalnie mój team. O cholera. Wow! Jak blisko! Ej, czy te szkielety ich dojadą? Ja prawie porobiłem tych typa. Normalnie. 0 HP gość ma. Zginął. Mamy cię. Tak, no z całą pewnością grając solo PvP walczy się ciężko, ale rzeczywiście można nieraz przeżyć chwilę wojennego uniesienia. Rzecz w tym, że na innych klasach wychodzi to nieraz troszeczkę lepiej.
Kurna. Ja pierdzielę. O! Aha, zginął. A, krwawienie. A innym razem troszeczkę gorzej. Powiem wam szczerze, że moim skromnym zdaniem nadal ten gość, którego widzieliście, w sensie ten mój gość, czyli Łotrzyk, łowca, Łotrzyk w zasadzie chyba, Łotr. Moim zdaniem jest to jedna z najlepszych klas w grze. Bicie się tym gościem na PvP jest mega przyjemne. Po prostu spamujecie jakby lewym przyciskiem myszy, lekkim atakiem i kompletnie niczym się nie przejmujecie. Łowca, Łotr. To jest mega fajna klasa i... Aczkolwiek... O kurde, typ. Ała! Nie no. Dostał. Wow! Nie spodziewałem się. Dostał czy nie? Zombie go zabiło, czy ja go zabiłem? Czy on żyje gdzieś? Co? Nie, on tam leży, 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 leży. Muszę teraz wyczyścić tylko te cholerne zombiaki. I to jest pierwsza gra PvP, w sensie pierwsze starcie PvP, które wygrałem, tak wiecie, takie czyste... O ja pierdzielę. Nie wiem, czy dostał. Nie, ja spieprzam, nie ma szans. Wow. Czy przeżyję? Te zombie za mną jeszcze idą, dobra. Kurde. Tak. Niby łowca... Łotr. Jest jedną z najlepszych klas, ale barbarzyńcą zdołam go porobić. No, rzecz w tym, że barbarzyńca jest dosyć specyficzny, on zadaje faktycznie duże obrażenia, no ale nie ma żadnego leczenia, nie ma speeda, nie ma nic. <laughs> Kurde. Wow, nie sądziłem, że będę w stanie to przeskoczyć. Uciekałem przez strefą. Tam był typ, czy to było zombie? No nic, tak czy siak muszę zeskoczyć. Okej, to chyba było zombie. Oj, nie dam rady. Okej, coś sobie jeszcze zlutuję. Okej, jesteśmy gotowi.
Jest portal. Ja mam sporo lutu, ale ja tutaj się nie przebiję. Jest drugi portal. Kurde. Może się uda. Wow. O. No, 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 no. Dawaj, szybciej. Tak, wyniosłem. Barbarzyńcą. Problem polega na tym, przede wszystkim jeżeli chodzi o barbarzyńcę, że długo bardzo otwiera skrzynki, lutuje, wolno się porusza. Zamachy bronią, które wykonuje, też są bardzo powolne. I nieraz możemy się naprawdę na jakąś szybką kontrę od jakiegoś zwykłego moba nadziać. To boli, to boli. Granie samodzielne barbarzyńcą jest nieraz upierdliwe, ale udało mi się wynieść faktycznie loot grając barbarzyńcą. Także w tej odsłonie alfa testów udało mi się przetestować trzy postacie. Kapłana, barbarzyńcę i Łotra bodajże, tak. Każda z tych postaci jest w pewnym sensie unikalna i to jest mega fajne, że faktycznie gameplay każdą klasą wygląda troszeczkę inaczej. Problem z kapłanem, jak wspomniałem, był taki, że w zasadzie możliwości rozwoju były zerowe, z tego co zauważyłem. Nie bardzo byłem w stanie czegokolwiek fajnego kupować. W przypadku barbarzyńcy trochę opcji było. Można było dokupić pancerz, jakieś bodajże hełmy, można było dokupić lepszy topór, można było mu nawet młot kupić. Z tym młotem trochę polatałem, ale powiem wam szczerze, że młot w moich rękach kompletnie się nie sprawdził. Jeżeli chodzi o łotra, nie wiem też, jak tutaj wyglądają możliwości rozwoju, ze względu na fakt, że łotrem, mimo że uważam, że jest to jedna z najlepszych klas w ogóle i do PvP, i do PvE, no to ja łotrem nie wyniosłem w zasadzie niczego. Ani razu. Mimo że trochę nim faktycznie pograłem, więc no ciężko mi tutaj ocenić możliwości rozwoju właśnie łotra, ale no w dalszym ciągu uważam, że jest to jedna z najlepszych naprawdę klas w grze. I tyle, tyle chyba. Wow. Wrogowie, o kurde. What the fuck? Jak on spami tymi czarami. What?